Witam Was, kochani, na moim kanale Ania Wróży. Kochani, rozpoczął się nowy rok numerologiczny w ezoteryce od września dwa tysiące dwudziestego do września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I z tego względu postanowiłam specjalnie dla Was zamieścić taki krótki film, aby przekazać dla każdego z Was najważniejsze informacje, które będą bardzo ważne w tym właśnie roku. Kochani, zapraszam też do czytań indywidualnych. Wszelkie informacje macie tam pod filmikiem. No i teraz przystąpimy do czytań. Zaczniemy od baranka. Kochane baranki, ten rok dla Was pokazał się w karcie siły, a więc będziecie mieli dużo siły, dużo odwagi, pokonywać wszelkie trudności. Wszystko to jest związane z doskonaleniem Waszym zawodowym. Niektórzy z Was będą bronili się, zdobywali jakieś tytuły, nagrody, będziecie podlewa-, podlegali ocenie innym, ale, ale ten rok będzie dla Was najważniejszy pod kątem właśnie zawodowym. E, oczywiście zdrówko tu też w sile, także myślę, że będzie bardzo fajnie. Dziękuję za wysłuchanie. E, teraz czas na moje byczki. E, byczki, dla Was rok najważniejszy pod tytułem stabilizacja. A więc niektórzy z Was, karta ślubu, zapowiada się stabilizację, a więc zakup domu, stabilizacja związana z, z karierą zawodową. No i tutaj niektórzy z Was również będą inwestowali w siebie jakieś kursy, może zakładali jakąś firmę, może będziecie poddawali się jakimś zabiegom nawet kosmetycznym, upiększającym. Będziecie wszystko robili tutaj, aby tą stabilizację uzyskać i żeby z-, wydać pieniążki dla siebie. Dzięki temu uzyskacie tą równowagę. Także to tyle. Teraz czas na nasze osoby spod znaku bliźniąt, kochani. E, Tu pokazuje się, że najważniejszą informacją będzie, już do niektórych z Was nadjedzie rycerz. E, Pokazuje on się jako rycerz e, pucharów, a więc romantyk, e, ktoś, kto świetnie, świetnie tutaj podrywa, zna się na tym.
Również to może się pojawić taka osoba, która zaoferuje ten kielich, kielich miłości, bądź Wy sami będziecie mieli kogoś tutaj na oku i postanowicie z tym sercem, z tym kielichem pojechać na Waszym rumaku do, do tej osoby. Także to jest najważniejsza rzecz dla Was. Myślę, że raczej tutaj zapowiada się romans niż jakiś związek stabilny, ale jest to zawsze sytuacja romantyczna, bardzo przyjemna dla obu stron. Kochani, po bliźniakach mamy raczki. Witam Was, kochani. Dla Was najważniejsza informacja to jest współpraca i związek, czysta, piękna miłość. Jest takie ostrzeżenie tylko tutaj dla Was, kochani, abyście uważali, pielęgnowali to, żeby nie stracić, tak? Żeby te Wasze starania nie, nie były porażką, tak? Więc tutaj, więc tutaj dbajcie o związki, być może, że tu jest też karta zaręczyn, może się pojawić dla niektórych z Was. Też bardzo fajne, bardzo fajne karty. Po raczkach mamy czas na lewka. Kochani, tutaj macie kartę wieży, a więc karta czyszczenia. Ja to mówię, że to jest czas, kiedy to, co nie służyło, to, co nie miało racji bytu, słabe fundamenty, to wszystko oczywiście runie, oczyści się cała sytuacja i karta jest, abyście się nie blokowali myśl, myślami z tego powodu, że coś się zawaliło i nie będziecie widzieli jakby wyjścia z tej sytuacji. Otóż nie. Zawsze po takiej sytuacji sytuacja się oczyszcza, macie jasną sytuację i możecie budować tą wieżę na nowo. Dobrze, po lwach czas na panny. Panny kochane, dla Was to będzie rok, najważniejsza wiadomość, pójście w nową drogę. Może być to pójście związane z związkiem bądź z sprawami zawodowymi. To, co nie, nie daje Wam już radości takiej, o której marzycie, postanawiacie poruszyć, poruszyć się i, i pójść, poszukać dla siebie nowego, nowej drogi, nowego wyzwania. Macie kartę gwiazdy, a więc um, wsparcie z góry.
Więc myślę, że ta decyzja, czy to o separacji w związku, czy zmiana, zmiana zupełnie kwalifikacji zawodowych, bo też tak może być, nie, to macie wsparcie z góry, a więc jest duża nadzieja na, i szansa na to, aby Wam się powiodło w now, na nowej drodze. Dobrze. Mamy następnie wagę. Kochani, tutaj dla Was wylosowana została karta cesarza, a więc będziecie jak cesarz na tronie zawiadywać wszystkimi sprawami. Tutaj pokazują się też instytucje finansowe jakieś, struktury urzędowe i karta arcykapłana, więc jakieś, jakieś takie instytucje bardzo szanowane, powiedziałabym jakieś może fundacje, te, tego typu rzeczy. To jest karta też etyki moralnej, uczciwości, więc myślę, że będziecie sprawować, być może na jakimś stanowisku jesteście, kochani, z, z, biorąc pod uwagę właśnie tą uczciwość i tą etykę. Dobrze. Czas na skorpiona. Kochane skorpionki, a dla Was? Co dla Was? Tutaj pokazała się karta takiego, no, powiedziałabym, złodzieja, tak? Albo ktoś będzie próbował coś dla siebie zagarnąć, albo Wy będziecie musieli dokonać jakiegoś takiego fortelu, jakieś wiadomości pozyskać, bądź te wiadomości zatrzymać dla siebie, kochani. I też tu wyszła karta diabła, a więc być może, że ten fortel jest potrzebny, aby zerwać się z łańcucha, z więzi tej, tej karty, karty diabła. Bądź uważajcie, jeżeli ktoś coś takiego dla Was tutaj szykuje, no to to potraktujcie jako ostrzeżenie, tak? Więc tej sprawie się możecie przyjrzeć dokładnie. Dobrze. Następna, następny znak zodiaku to strzelec. Kochane strzelce, dla Was karta, e, która mówi o tym, iż e, będziecie się o jakąś bardzo ważną sprawę dla siebie starać. No tutaj niestety, jakbyście się nie starali, ta sprawa jest narażona na fiasko, ale mamy kartę, która pokazuje, że nie macie co się martwić, zamartwiać. Pojawią się co najmniej dwie możliwości kolejne i będziecie się zastanawiać, kochani, co wybrać, będziecie się przyglądać, także i pewnie myślę, że decyzje takie będziecie podejmować w tym roku, natomiast nie będą to jeszcze takie odważne kroki, tak? Może będziecie nawiązywać nowe kontakty, poszukacie tych kontaktów za granicą, tak?
Skoro tutaj się nie udało, więc może kontakty handlowe właśnie z zagranicą i tutaj są te kontakty pokazane, tak? Poprzez internet i, i takie różne media społecznościowe. Dobrze, strzel-, po strzelcach mamy koziorożce. Drogie koziorożce, Wy będziecie oceniać swoją sytuację, będziecie się zastanawiać, czy to, co macie, to jest to, co daje Wam radość, bo już tutaj w tej karcie też widać, że pojawi się jakaś gdzieś tam możliwość, której jeszcze nie zauważycie, ale pokazuje się jakaś, jakaś sytuacja, jakiś ukłon, może jakaś pomoc osoby, bądź osoba, która będzie Wami zainteresowana. Będziecie poszukiwać, poszukiwać samych siebie, nowej drogi. Niektórzy z Was jednak zdecydują się na jakąś izolację, na jakąś samotność. Może to też oznaczać poszukiwanie nowej drogi, nowych rozwiązań, nowej prawdy. I dodatkowo karta Królowej Kielichów, a więc będziecie czekać, czekać na miłość. Czekać na miłość, więc myślę, że tutaj bardziej dla Was się zarysowują kwestie związane z, z związkami, tak? Coś, co już jest nudą, powiało, morazmem, nie daje Wam tutaj radości, już macie tą świadomość, tak oceniacie, decydujecie się na poszukanie, na izolację, na oddalenie i szukanie tej miłości, oczekiwanie tej miłości. Dobrze. I mamy wodniki teraz. Czas na wodniki. Kochane wodniki, Wy na ten rok nowy numerologiczny zainwestujecie, zainwestujecie albo swoją pracę w jakiś, jakiś projekt, bądź pieniążki. Będziecie czekać na, na to, czy to Wam przyniesie jakieś zyski. Troszeczkę trzeba będzie załatwiać spraw. Jest to karta, która mówi, że będziecie mieli siłę, aby tym wszystkim sprawom podołać. No i macie trzecią kartę, kartę mówiącą, iż te inwestycje przyniosą Wam świetne perspektywy i wyruszycie niektórzy z Was też w podróż, tak? Bo to jest też karta podróży. W każdym bądź razie ruszycie, ruszycie do przodu. Także bardzo fajne, bardzo fajne dla Was, kochane wodniki, karty. I dobrnęliśmy do ostatniego znaku. Witam Was, kochane rybki. Dla Was karta Słońca, a więc spełnienie. Spełnienie może dotyczyć Zdrowia, może przyjdzie na świat Wasz potomek, więc narodziny dziecka mamy. Szczęście, niektórzy z Was może przeżyją wspaniałe wakacje, w końcu uda się Wam wyjechać, odpocząć. Jest tutaj siła, a więc uzdrowienie łącznie z sądem ostatecznym, a więc tu jest ozdrowienie sytuacji związanej z kierunkiem zawodowym, z waszą, z Waszą ścieżką zawodową. Więc bardzo fajne karty. Myślę, że bardziej tutaj się pokazują sprawy związane z waszą, z waszą karierą zawodową, z firmą, tego typu rzeczy. Następuje ożywienie, uzdrowienie tej sytuacji i odrodzenie, tak bym powiedziała. Na nowo się odradzacie. Więc ten rok, ten rok będzie dla Was właśnie takim, takim słoneczkiem, takim spełnieniem marzeń, kochani. I życzę Wam wszystkim jak najlepszych wydarzeń, jak najlepszych osiągnięć w tym nowym roku. Pozdrawiam Was bardzo ciepło. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Wszystkie łapki w górę, bardzo Was o to proszę. I jak zawsze czekam na Was w kolejnych filmach. Dziękuję bardzo.